Szanowni Państwo, witamy wszystkich bardzo serdecznie na prezentacji kandydatów Komitetu Wyborczego Stalowa od Nowa, Powiat od Nowa.
Nasz komitet powstał po to, aby zbudować Stalową Wolę oraz powiat od nowa. Jesteśmy ponadpartyjnym komitetem, który zrzesza grupę osób, którym zależy zarówno na mieście, jak i na powiecie. Wspólnie możemy skruszyć partyjny beton.
Zapraszamy Państwa na prezentację kandydatów z poszczególnych okręgów. Rada Miejska Stalowej Woli, okręg numer jeden. Artur Burak, Kacper Szeląg, Mateusz Korpal, Aleksandra Kasprowicz, Arkadiusz Grzesik, Małgorzata Majdańska, Sylwia Banach, Anna Szot, Marek Tyza.
Okręg drugi. Daniel Hausner, Piotr Małek, Paweł Kolada, Joanna Kucha, Dominika Nieznalska-Chyła, Piotr Szurek, Monika Szach, Michał Stępień.
Okręg numer trzy. Kamil Maciejak, Jerzy Augustyn, Robert Muc, Barbara Latos-Bakaj, Urszula Szkutnik, Małgorzata Szelągowska-Krupczak, Kacper Guzik.
Okręg numer cztery. Andrzej Dorosz, Jakub Orzechowski, Anna Watras, Tadeusz Kędzior, Stanisława Szlęzak, Aneta Sierant.
Rada Powiatu Stalowowolskiego, okręg numer jeden. Krzysztof Szkutnik, Krzysztof Warzocha, Agnieszka Stępak, Wojciech Pyjor, Izabela Grzesik, Radosław Brzyski, Agnieszka Witek, Grzegorz Burak.
Okręg numer dwa. Andrzej Szlęzak, Marek Zaręba, Damian Frączek, Katarzyna Dorosz, Zofia Bełzak, Anna Siemienkiewicz, Marek Kardowski.
Okręg numer trzy. Jan Nowak, Honorata Jędrzejewska-Rębacz, Olga Krasoń, Ilona Jurek, Józef Krawiec, Jerzy Drzewi.
Okręg numer cztery. Bartosz Kopyto, Sławomir Sudoł, Piotr Wroński, Elżbieta Steć, Grzegorz Dziuban, Anna Steć, Małgorzata Majdanik-Wietecha, Andrzej Bartman.
Szanowni Państwo, nazywam się Kamil Maciejak i jestem kandydatem na prezydenta Stalowej Woli. Wielu z Was mnie nie zna, lecz nie lękajcie się. Będę dobrym prezydentem. Stalowa Wola jest w momencie przełomu. Potrzeba nam nowego myślenia, sprawiedliwego rozliczenia i lepszych rozwiązań. Ja i nasz komitet to gwarantujemy. Głosujcie na mnie i na mój komitet Stalowa od Nowa, Powiat od Nowa. Stalowa od Nowa! Zbuduj to z nami! Powiat od Nowa! Zbuduj to z nami!